Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 16. odcinek Źródło i Szczyt. Za nami uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, potocznie nazywana uroczystością Bożego Ciała, i trwamy teraz w oktawie tej pięknej uroczystości. Zapraszam Was dzisiaj na krótką refleksję właśnie na ten piękny, ważny i bardzo głęboki temat w naszym życiu. Każdy człowiek pragnie doświadczyć w swoim życiu jakiegoś cudu, jakiegoś cudownego wydarzenia, cudownego momentu. Dlatego zobaczcie, przyciągają nas bardzo mocno te miejsca, gdzie dokonały się jakieś cudowne wydarzenia, gdzie dokonały się objawienia. Przyciągają nas miejsca związane z życiem jakichś ważnych świętych. Pielgrzymujemy często wiele kilometrów, podejmujemy wielki trud, żeby do tych wielkich i świętych miejsc dotrzeć. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tak naprawdę największy i najpiękniejszy cud, któremu na imię Eucharystia, dokonuje się na wyciągnięcie naszej ręki. Nie musimy pielgrzymować wielu kilometrów, nie musimy wydawać mnóstwa pieniędzy na bilety, nie musimy czekać w długich i wielkich kolejkach. Możemy po prostu przyjść i doświadczyć tego wielkiego i pięknego cudu, któremu na imię Eucharystia. Zobaczmy, że jedna ze świętych powiedziała, gdybyśmy znali wartość Eucharystii, to służby porządkowe musiałyby pilnować wejścia do świątyni, musiałyby pilnować porządku wejścia do świątyni. A tak naprawdę możemy przyjść do świątyni, kiedy tylko chcemy. Możemy wejść do niej i doświadczyć pięknej obecności Jezusa Eucharystycznego w naszym życiu. Chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić takim moim doświadczeniem związanym właśnie z procesją Bożego Ciała. Kiedyś w jednej parafii, niosąc Najświętszy Sakrament, chciałem tak popatrzeć sobie na Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie i oczywiście widziałem białą hostię, ale w tej szybce, która zabezpiecza Jezusa w monstrancji, zauważyłem odbicie tych wszystkich ludzi, którzy pielgrzymują za mną, którzy kroczą w procesji Bożego Ciała. Było to dla mnie takie bardzo piękne i bardzo głębokie przeżycie, bo patrząc na Chrystusa zobaczyłem żywy Kościół, ludzi wierzących, którzy z wielką wiarą idą za Jezusem. Warto zapytać się właśnie dzisiaj, jak my przeżywamy procesję Bożego Ciała. Czy faktycznie ona jest dla nas przeżyciem bardzo głębokim, czy tylko jest jakąś tradycją, jakimś pięknym folklorem, gdzie idziemy na spacer zobaczyć, jak w tym roku zostały udekorowane ołtarze, jak te dzieci pięknie sypią kwiatki, zwłaszcza te małe, a zapominamy o tym, kto jest w tej procesji najważniejszy, czyli o Panu Jezusie Eucharystycznym.
A wracając do tego odbicia tych wszystkich ludzi wierzących w szybce monstrancji, to tak myślę sobie, że warto, żebyśmy uświadomili sobie teraz w tym czasie, kiedy przeżywamy te 3 lata związane z Eucharystią. Hasło tego roku duszpasterskiego to Wielka Tajemnica Wiary, a hasło 3 lat eucharystycznych to Eucharystia daje życie. Warto, żebyśmy może sobie uświadomili, jak wielki i cenny dar jest w Eucharystii. I właśnie wracając do tego obrazu odbicia ludzi pielgrzymujących za mną w procesji Bożego Ciała w monstrancji, warto, żebyśmy sobie uświadomili, kochani, że to również my jesteśmy taką monstrancją. Kiedy przyjmujemy Jezusa do swojego czystego serca, to tak jakbyśmy stawali się właśnie monstrancją, która w swoim życiu pielgrzymuje dalej i może dostrzec, zanieść Jezusa do innych. Możemy stać się taką monstrancją pielgrzymującą do naszych rodzin, do naszych środowisk pracy, tam wszędzie, gdzie po prostu się znajdujemy. Uświadommy sobie właśnie w tą oktawę Bożego Ciała, że tak jak podziwiamy piękne monstrancje, ich blask wynikający właśnie od Chrystusa Eucharystycznego, tak samo i w naszym życiu nasze serce nie tylko staje się, kiedyś ktoś powiedział, że nasze serce jest tabernakulum. Ja pójdę krok dalej i powiem, że nasze życie jest właśnie monstrancją, bo przyjmując Jezusa do swojego serca, wychodząc z Kościoła, niesiemy Go do innych ludzi. Bądźmy, kochani, pięknymi monstrancjami. Inaczej, wy jesteście pięknymi monstrancjami. Wszyscy jesteśmy pięknymi monstrancjami, które mogą Jezusa zanieść innym. Przeżyjmy dobrze tą oktawę Bożego Ciała i uświadommy sobie, że ten najpiękniejszy, najcenniejszy cud, dar mamy na wyciągnięcie ręki i nie musimy daleko pielgrzymować. Pielgrzymki są ważne, są potrzebne. Miejsca święte, miejsca objawień są niesamowite i bardzo nam potrzebne. Ale nie zapominajmy, że ten najpiękniejszy, najpiękniejszy, najcenniejszy dar mamy na wyciągnięcie ręki. Przyjmujmy go często, adorujmy go często i bądźmy pięknymi monstrancjami w naszym życiu. Do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.